Witajcie na kanale! <laughs> Ja jestem Sehio i dzisiaj chciałabym poruszyć temat, który także mnie dotyczy, mm, takiej ucieczki. Temat ucieczki od swoich problemów, od swoich jakichś lęków, od swoich emocji, od wszystkiego, co siedzi w głowie. Przez to, że zaczęłam nakładać te obrazy, o których wspominałam w poprzednim filmie tego typu, zaczęłam się coraz bardziej odsuwać od emocji i kiedy już jakąś poczułam, to nie potrafiłam sobie z nią poradzić. Po prostu była jak taki gorący ziemniak, który muszę natychmiast do kogoś przekazać, bo nie mogę go trzymać w rękach. Jest zbyt gorący, za bardzo mnie parzy, za bardzo mi przeszkadza, jest dla mnie niewygodny, jest bolesny też, a ja nie chcę cierpieć, więc zabierz tego ziemniaka, ja zapominam o tym ziemniaku, tego ziemniaka w ogóle tam nie ma, schowaj go przede mną, a ja się teraz zajmę czymś innym. I cały czas te ziemniaki gdzieś tam odkładałam sobie, nie mogąc ich trzymać w rękach, nie mogąc wytrzymać tego, że one są i o Jezus, emocja, oh no, co teraz? Więc nauczyłam się ucieczki. Ucieczki od tego wszystkiego, co siedzi mi w głowie. I w poprzednim filmie wspominałam, że dużo pracuję. I to się właśnie z tym wiąże. Bo tak naprawdę nie musiałabym pracować aż tyle, a jednak dużo pracuję. Jednak biorę na siebie te zadania, jednak zobowiązuję się do czegoś, że dokończę w domu, jednak nawet nie mówiąc nikomu o tym, włączam laptopa o godzinie dwudziestej pierwszej i siedzę do północy, naprawiając jakieś błędy, przeglądając zgłoszenia, analizując i tak dalej, więc bardzo często nawet żyję pracą, gadam tylko o pracy, nawet ten film jest o pracy, to też dużo mówi, więc za bardzo się na tym koncentruję, zapominając, że są też inne sfery życia. I kiedy byłam w relacji, rzeczywiście bywały takie chwile, kiedy ja potrafiłam rozmawiać tylko i wyłącznie o pracy, o projektach, o deadline'ach, o ludziach z pracy, o tym, co kto napisał i kiedy, jakie były błędy i tak dalej. Ja po prostu żyłam tą pracą, gadałam tylko o pracy, oczywiście bez zdradzania szczegółów, tak, związanych z jakąś tajemnicą służbową i tak dalej, ale i tak gadałam, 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 miałam potrzebę non-stop <laughs> gadania o tym, co było w pracy i jak poruszyłam ten temat na terapii, to pani powiedziała, że właśnie ja sobie tak lubię znaleźć temat zastępczy. I rzeczywiście praca jest takim tematem zastępczym, jednym z wielu, <laughs> bo jak się okazało, kiedy miałam się troszkę oderwać od tej pracy, i poszukać jakichś innych ciekawych, inspirujących sfer życia, które by do mnie pasowały, które by ze mną jakoś rezonowały, no to stwierdziłam, że no dobra, no to nie wiem, nie wiem, co tu robić. No i <laughs> odpowiedź przyszła w sumie sama, temat sam się nasunął, bo w pracy zostałam zaproszona na wesele. I tak zaczęło się, wiecie, jako singielka pomyślałam sobie, wkręciłam wręcz sobie, że powinnam pójść z kimś na wesele, no bo przecież jestem zaproszona z osobą towarzyszącą i pewnie dużo osób będzie w parach, a w ogóle to jest ślub i oni też będą w parze i ja będę sama, a z kim tańczyć, a nie wiem, z kim gadać przy stole, wszyscy będą z kimś, ja będę sama. I zaczęłam się nakręcać do tego stopnia, że po prostu zaczęłam tym żyć. Codziennie po pracy analizowałam, z kim ja bym mogła pójść, kogo bym mogła zaprosić, kto się bardziej nadaje do tego, kto by się zgodził, a kto by się nie zgodził, a może trzeba zapytać, a może trzeba pogłębić z kimś relację, a może trzeba to, trzeba tamto, trzeba sramto, po prostu tryliony myśli i wszystko wokół tego tematu, wszystko wokół wesela. I wiecie, przestałam myśleć na chwilę o pracy i przerzuciłam się na kolejny temat zastępczy pod tytułem no kogo wziąć na wesele? W końcu, już tak dokończając historię, bo ja nie lubię niedokończonych historii, nie wiem, czy ktoś też tak ma, ale no nie lubię. Więc dokończę, że w końcu zdecydowałam, że pójdę na to wesele sama, ale jeszcze nikomu o tym nie powiedziałam, bo nie wiem, łudzę się tak w głębi duszy, że stąpi z nieba jakiś ktoś i może jeszcze z nim pójdę. Może się coś wydarzy takiego, że pomyślę, a idę z tą osobą, ale generalnie już na to tak nie czekam, w sensie nie analizuję tego, że hmm, ten jest trochę wyższy ode mnie, hmm, a ten ostatnio, nie wiem, był dla mnie miły, to może on by się zgodził, albo hmm, ciekawe kto lubi tańczyć, hmm, wiecie, po prostu tego było za dużo i tego już nie analizuję, po prostu zostawiam sobie furtkę do końca tego miesiąca, że może jeżeli coś, to może zabiorę tę osobę, a jeżeli nie, to po prostu pójdę sama i będę się świetnie bawić. Ja w ogóle nie rozumiem, czemu sobie wkręciłam, że muszę kogoś brać. No przecież... Boże, dlaczego? Dlaczego sobie to wkręciłam? Ja czułam wręcz taki wewnętrzny przymus, a dodatkowo byłam pytana przez osoby z pracy, hej, czy już wiesz, z kim pójdziesz? I tym bardziej czułam taką presję, że cholera, nadal nie wiem, muszę to wymyślić. I wiecie, odsunęłam wszystkie inne tematy, odsunęłam na przykład nawet czytanie książki od terapeutki na chwilę, dlatego że musiałam przeanalizować, czy na pewno mogę pójść z tą osobą. No ale na szczęście ten temat już minął i staram się mieć taką czujkę w głowie, żeby nie hypować się na coś mocno, I na przykład tak jak w ostatni weekend jakoś bardziej się zaczęłam zastanawiać nad kanałem, tworzyć jakiś jeden film, może drugi, myśleć o kolejnym, to znowu od razu mam taką lampkę w głowie. Wstrzymaj konie, <laughs> Sehio, <laughs> wstrzymaj konie, bo zaraz się okaże, że znowu znajdujesz sobie temat zastępczy. Więc staram się dzielić ten czas i też mam taką zasadę teraz, wiem, że to nie jest jakieś wielkie wow, no ale po prostu, że przynajmniej parę dni w tygodniu nie pracuję po godzinach. I wiem, że dla wielu osób to jest takie o wow, serio, ale postęp. Ale tak naprawdę to jest duży postęp dla mnie, bo wcześniej potrafiłam pracować po godzinach codziennie, więc myślę, że jest to krok naprzód, <laughs> to na pewno. No i oprócz tego, że się zajmuję kanałem, zajmuję się też innymi rzeczami. Na przykład ostatnio zaczęłam biegać. Akurat bieganie jest taką sferą, której nie nazwałabym formą ucieczki, chociaż w sumie jest to bieg. Kurde, teraz sobie tak zdałam sprawę, czy to nie jest jakoś fizjologicznie, jakoś genetycznie, nie wiem, instynktownie zakodowane, że ja uciekam od emocji, więc chcę biegać, więc idę biegać. O matko, teraz tak sobie pomyślałam, że kurczę, nie wiem, muszę o tym pomyśleć głębiej, ale generalnie biegania nie traktuję jako formy ucieczki, chociaż teraz już się <laughs> zgłupiałam, już się teraz zastanawiam, ale nie traktuję jej z tego względu, że ja w czasie biegania dużo myślę i ja się muszę zmierzyć z tymi myślami i muszę też zmierzyć się z tym krytykiem wewnętrznym, bo często mam myśli w stylu a, nie biegaj, po co będziesz biegać, Boże, się tylko zmęczysz, o, ludzie patrzą, a ty tak słabo biegniesz. I wiecie, te wszystkie myśli nagle do mnie przychodzą, a ja z nimi po prostu, no właśnie, podobno nie powinno się walczyć, przynajmniej tak słyszałam, żeby nie walczyć z emocjami, tylko dać im być. No ale próbuję po prostu dyskutować z tym krytykiem, że no dobra, może i patrzą, ale nawet jeśli coś pomyślą, to co z tego? Albo nie wiem, dobra, może i głupio, że biegam, ale jest to, nie wiem, jedyna forma wysiłku fizycznego, a wysiłek fizyczny co do zasady jest dosyć zdrowy, więc powiedzmy, że biegając dbam o zdrowie i wiecie, próbuję jakoś to tak w głowie przeprocesować i bieganie jest formą takiego zmierzenia się trochę ze sobą i nie traktowałabym tego w formie ucieczki, no <laughs> powiedzmy. Poza tym czytam książki. Właściwie teraz już skończyłam obie książki, które dostałam, znaczy dostałam, no kupiłam je, ale po prostu z polecenia terapeutki je kupiłam i przeczytałam obie. Uważam, że jedna jest naprawdę świetna, druga jest taka pomocna, ale Mam pewne uwagi. Może w innym filmie opowiem o książkach, bo to też jest bardzo ciekawy dla mnie temat, więc chętnie o nim pogadam. I może akurat dla kogoś te książki będą przydatne. W każdym razie, co chciałam powiedzieć, to to, że mam też inne, inne jakieś zajęcia. Roślinki na przykład. No może nie jest to jakieś moje wielkie hobby, no ale są, żyją, dbam o nie, przynajmniej staram się. <laughs> Dobra, jakbyście je zobaczyli, to byście pomyśleli, czy ty naprawdę się starasz? <laughs> Ale no tak, no nie umiem jeszcze zapewnić im doskonałych warunków. Trochę działam czasem napałem, mimo że miałam te wszystkie tabelki z podlewaniem, to przestałam się w pewnym momencie do nich stosować, zaczęłam robić to na oko, wyszło na to, że wcale to nie jest takie dobre, chociaż niektóre rośliny, powiem wam, że tak jak je podlewam na oko, rosną świetnie, ale niektóre niestety nie. No cóż, <laughs> nie dogodzisz wszystkim, <laughs> nawet roślinom. Ale chyba odbiegłam trochę od tematu, tak by the way, ucieczka, kolejna forma ucieczki. A chciałam jeszcze poruszyć coś, co bardziej się wiąże z kanałem, w sensie Simsami. Gdzieś tam spotkałam takie pojęcie jak eskapizm, ale szczerze ja nie jestem specjalistą i nie wiem, czy to jest na pewno to. W każdym razie z definicji jest to jakaś ucieczka w fikcyjny świat wyobrażeń i, i nie wiem, czy można do tego zaliczyć gry, ale trochę tak by chyba pasowało, tak mi się wydaje, że często gry są taką formą ucieczki. I rzeczywiście, jak sobie tak pomyślę o swoim życiu, to miałam dużo takich momentów, że nie wiedziałam, co mam ze sobą zrobić i włączałam grę i po prostu się tak nią odmurzałam, albo była tak wymagająca emocjonalnie. Mam tutaj na myśli Frostpunk. Jest to po prostu bardzo trudna gra, zwłaszcza jak ktoś gra na jakimś wyższym levelu. I, i ona mnie tak absorbowała, że mogłam odpocząć od tych wszystkich myśli, od emocji. Simsy też są dla mnie taką formą ucieczki i tutaj właściwie są dwie drogi. Albo robię rodzinkę, gdzie jest wszystko cudownie i, i tak się tym uspokajam, że tak, że może być dobrze, że jest świetnie i żyję tą, tą idealną rodziną. Albo wręcz przeciwnie, co jest częstsze, robię dramę, czyli ktoś, nie wiem, nie ma pieniędzy, nie ma spełnionych potrzeb, yy, kłóci się ze wszystkimi, ma romanse, jakieś dramy, rozwody, wyprowadzki, przeprowadzki, jakieś cudawianki. I to z kolei dostarcza mi dużo emocji, które też potrafią odwracać uwagę od jakiegoś problemu, jakichś moich wewnętrznych emocji, przeżyć na poczet tego, co widzę na ekranie. Więc jest to też na pewno taki sygnał, czy nie wiem, obszar, nad którym będę pracowała. Akurat ostatnio prawie w ogóle nie grałam, ale widzę w przeszłości taką tendencję, że na przykład jak psuje się coś w związku, to ja non-stop gram w coś, żeby po prostu nie siedzieć tak o.
Bo tutaj nie chodzi o ten element, co to dokładnie jest, tylko o ten mechanizm, że musisz, trochę taka, takie uzależnienie, tak, że chcesz się oderwać od tego i musisz, musisz grać, musisz sobie uzupełnić jakieś swoje braki, jakąś swoją pustkę wewnętrzną, albo nie wiem, uciec od emocji w coś innego. To może być cokolwiek, to mogą być jakieś używki, mogą być imprezy, no różne rzeczy, nie będę wszystkiego wymieniała. U mnie to jest głównie praca i ewentualnie granie. Więc tak, tutaj też kwestia u mnie wyczucia, bo czasami jest tak, że sobie gram na chillku i po prostu jest fajnie. I to jest okej, bo przecież no kiedyś trzeba wypocząć, tak? Ale właśnie problem się pojawia wtedy, kiedy robię to, bo muszę, bo nie mogę znieść siedzenia bezczynnie. Często też tak traktowałam YouTube'a, ale nie w formie nagrywania, tylko bardziej pochłaniania jakichś treści, które były. Na przykład zrobiło mi się smutno, albo byłam zła, albo nie wiem, martwiłam się czymś, no to szybko jakiś tam filmik włączyć, byle żeby nie myśleć, dobra, i jeszcze czasami zamiast zatrzymać tę gonitwę jakimiś technikami psychologicznymi, których się tam na tej terapii próbuję uczyć, to ja po prostu włączałam filmik i to jeszcze w przyspieszeniu razy dwa, albo półtora, albo dwa, zależy jak to szybko mówił, żeby te słowa strzelały po prostu jak z karabinu, były tak szybkie, żeby umieć odwrócić moją uwagę i na chwilę skupić się na tym filmie. Więc tak, miałam dużo takich momentów, kiedy uciekałam i w sumie nie wiem, jaki jest cel tego filmu, tak gadam i gadam, teraz sobie zdałam sprawę, że czy oprócz gadania jakby miałam jakąś konkretną myśl, jakiś zamysł, nie wiem. W sumie teraz sobie zdałam sprawę, że nie do końca widzę cel w tym filmie, oprócz tego, że chcę się wygadać, ale może niech to będzie taki film kolejny, w którym chcę się wygadać na temat właśnie tej ucieczki, którą stosuję. No i mam nadzieję, że uda mi się ją jakoś okiełznać. Mogłabym szukać tego złotego środka. I cóż, może właśnie tego złotego środka wam życzę. A może nie potrzebujecie, bo już go macie. Ale chciałam jakoś zakończyć ten filmik. Może zakończę zdaniem, że muszę rozkminić, o co chodzi z tym bieganiem. Czy jakby serio jest to forma ucieczki, czy nie? Hmm, to się nadaje na dłuższą rozkminę. Dziękuję Wam bardzo, że wysłuchaliście tego materiału. Mam nadzieję, że mieliście dzisiaj dobry dzień, a jeśli nie, to że może jutro będzie lepszy.